Szanowni Państwo, drodzy melomani, zapraszam bardzo serdecznie ponownie w tym roku na festiwal Wieczory u Telemanna. W Pszczynie spotkajmy się na czterdziestej szóstej edycji. Ja się nazywam Martyna Pastuszka i jestem dyrektorem artystycznym tego festiwalu, a miejsce, które nas zaprasza, organizator i przede wszystkim gospodarz to Muzeum Zamkowe w Pszczynie. W sali lustrzanej we wszystkie soboty października odbędą się koncerty i to będą najróżniejsze koncerty. Od takiego repertuaru, może być patrona festiwalu Telemanna, Vivaldiego czy Corellego. Usłyszymy także nieco późniejszą, romantyczną muzykę i klasyczną, ale też najnowsze utwory. Spośród gości, których zaprosiliśmy, usłyszymy no, fenomenalną sopranistkę Hanę Blażikową razem z Janą Semeradową i jej kolegą Marianą z Pragi. Z dalekiej Islandii przyjedzie do nas Elfa Rún, tu koncerty skrzypcowe Locatelli i naprawdę wybitna literatura barokowa na skrzypce solo z orkiestrą. Z Tomkiem Ritterem, Tomaszem Ritterem, który między innymi jest zwycięzcą konkursu Chopinowskiego na instrumentach historycznych, a także paru innych konkursów. No, fenomenalny pianista zagra z nami muzykę kameralną na instrumencie Erarda, czyli to taki instrument, na którym mógł grać Fryderyk Chopin i ten instrument znajduje się w zasobach Muzeum Zamkowego. Końcowy koncert, ten już finałowy, to męski sopran Denis Orellana z Hondurasu i orkiestra. Zamkniemy ten festiwal, tak można powiedzieć, galowo i na te wszystkie cztery koncerty bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.